A dzisiaj będzie o dziwnych trendach popularnych, czyli to, że jestem jakąś tam fotografem, fotografem i próbuję jakoś zdobyć jakby subskrypcję na moich innych kanałach, takim jak Instagram, TikTok. I się dwoje i troje, żeby ciekawy content dostarczyć, coś kreatywnego, coś innym osobom po prostu pokazać, innym osobom po prostu pokazać coś kreatywnego, podzielić się swoją wiedzą i to próbuję przekazać właśnie w shortach na innych moich kanałach, ale zauważyłem, że to nie działa, bo jak scrolluję na przykład, czy też tak czasami scrolluję właśnie, żeby zobaczyć, jakie są trendy i co jest popularne w dzisiejszych czasach, to nagle się okazuje, że e, są takie kanały, które mają w ogóle tyle, tyle ilość, taką ilość po prostu lajków, taką ilość lajków, taką ilość subskrypcji, że to mi się nie mieści w głowie, nie? Czyli na przykład takie różne, <laughs> różne dziwne challenge, że gościu, za, gościu zapuszcza brodę i nie goli się, nie goli się, nie obcina się e, przez tam ileś tam x czasu i codziennie wrzuca, codziennie po prostu wrzuca rolkę, że on się jeszcze nie ogolił, nie? I <laughs> to, to one mają po dziesięć minut, ale po roku już one mają na przykład, to jest content budowany na przykład tam już e, ma tam te po roku, ma prawie czterysta filmów, nie? I to powoduje, że te algorytmy zaczynają to łapać. I, do, I to robi to, że jakoś to ludzie oglądają, że później wracają, patrząc na statystyki, że później wracają do tego filmu faktycznie, jak on wyglądał na początku, jak wyglądał po pięćdziesięciu dniach i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli ktoś chce właśnie przekazać wiedzę, zrobić coś ciekawego tak naprawdę, przekazać wiedzę, swoją wiedzę, którą zebrał Frycz Trener, moim zdaniem, jest masa takich kanałów na YouTubie, które mają po prostu po tysiąc, po dwa tysiące subskrypcji. Są nagle, okazuje się, że to są praktycznie niewyszukiwalne te kanały z bardzo, bardzo dobrą wiedzą. Ostatnio też trafiłem na Instagramie. Jeżeli nie wiecie, nie wiecie, jaki content produkować i nie chcecie pokazywać na przykład swojej twarzy, bo się, <laughs> bo się wstydzicie, to trafiłem też na Instagramie na kanał z ogromną ilością wyświetleń i po prostu tam gościu co robił? Szlifował kamień. No szlifował kamień, kurde. Od dwóch lat brał ten sam, <laughs> brał ten sam kamień i go szlifował. Pierw płynem do naczyń, gąbką, później jakimś papierem ściernym, a taki większy taki, nie? I po prostu szlifował, <laughs> szlifował ten kamień, więc i to jest mega popularne. Ale dojść do shortów, nawet YouTube kiedyś miał te shorty mądre, bo to były wycinki na przykład z głównego kontentu, ale teraz widzę właśnie, że YouTube też tak, tak TikTokuje się jakby, jest trudno znaleźć dobry content, bo wszyscy, cały ten content, który osoby, właśnie osoby robią, to jest albo robiony przez A I, którego nie można wyłączyć i który mi się już po prostu nie podoba. Nawet dłuższy content, takie jakieś półgodzinne filmy, które mają po sto, po dwieście tysięcy wyświetleń, są robione przez A I. Nawet y, głos jest A I, nawet te sceny, wszystko, to jest jakby nic nie jest skręcone, tylko cały tam trzydziestominutowy film na przykład o motywacji Wszystko to jest A I. To jest tak dobre, nie? Znaczy dobre, niedobre, nie podoba mi się, bo teraz właśnie jest ten trend, żeby oglądać twarze, żeby rozmawiać po prostu z drugą osobą, a nie oglądać content A I i to mi po prostu tak bardzo, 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 bardzo nie pasuje. Ale z drugiej strony, jeżeli szukasz motywacji, jeżeli chcesz zrobić ten swój content, coś dostarczyć, po prostu, żeby update'ować codziennie, poczuć się jak duży influencer, to możesz równie dobrze jakąś po prostu rzecz zrobić, wziąć kamień, wziąć kamień i go szlifować i zobaczyć, zobaczyć po prostu, jak daleko dojdziesz, bo to jest aż, aż czasami niebywałe, że ludzie oglądają tyle czasu, jak kręcą, jak, <laughs> jak szlifują, jak szlifują kamień. Są też dobre kanały, na przykład rozrywkowe Hot Chocolate. Moim zdaniem jest rewelacyjny i jej, co kurwa robisz? <laughs> I moim zdaniem jest rewelacyjny też taki rozrywkowy kanał i to moim zdaniem na tym powinien, na tym powinna polegać rozrywka. Coś jak chcemy się rozerwać, to okej, ale coś jakby fajne, kreatywnego, jakiś sketch i tak dalej, i tak dalej, bo nagle się okazuje, że głównymi trendami w internecie jest po prostu albo kobieta, kiedy odpakowuje zakupy ze sklepu, która przyszła z Biedronki, a kupiłam to, kupiłam tamto, kupiłam tamto, a z męskiego kontentu to jest szlifowanie kamienia, nie? I to robi to, że kolejne pokolenie, i to robi to, że kolejne pokolenie już po prostu nie będzie miało pewnej wiedzy. Są teraz, pewnie oglądacie, jeżeli mnie oglądacie, to też siedzę w jakiejś motoryzacji i mega, niektóre mega, mega kontenty motoryzacyjne są dobre, na przykład profesor Chris, który jest świetnym, świetne, świetne rzeczy podaje, świetną wiedzę podaje, eksperymenty też robi i wszystko, ale za niedługo jego kanał, moim zdaniem, nie to, że mniej osób go będzie oglądało, tylko po prostu osoby zamiast jego oglądać, zamiast, będą wolały oglądać, jak ktoś szlifuje kamień, bo to jest łatwiejsze, to jest przyjemniejsze i nie trzeba słuchać, tylko coś się na obrazie się dużo dzieje, bo gościu, bo gościu szlifuje kamień. To może się wydawać prozaiczne, ale to jest tak naprawdę y, tragedia, tragedia dzisiejszego internetu, bo jeszcze kilka lat temu, o, wróćmy do tego w ogóle, jaki był, jaki był zamysł shortów. Kiedyś YouTube, tam były tylko tam dużo, duże filmiki, duży content i tak dalej. Jak shorty weszły, shorty weszły na YouTubie, YouTube, to było po prostu tak, że to był, jak ktoś miał tam półtorej godzinny podcast, dwugodzinny podcast, Joe Rogan czy ktoś, to wrzucał po prostu fragmenty, minutowe, kilka minutowych fragmentów na przykład z tego podcastu, żeby zachęcić osoby do zobaczenia na ten główny content. No ale nagle się okazuje, że taka platforma, jakby nie było YouTube, jest platformą telewizyjną. Dalej mamy, jeżeli kupujemy telewizor, którego nikt nie ogląda, ale telewizor, to tam mamy po prostu dwa przyciski. Mamy przycisk YouTube'a, tu mam nawet z Google'a. O, mamy przycisk, widać, YouTube'a i ne- YouTube i Netflix, tak? I To powoduje, to powoduje to, że na telewizorze się ogląda content internetowy. I YouTube jest takim contentem, jakbym powiedział, telewizyjnym, który się ogląda bardzo często na telewizorze i procent wyświetleń filmów na telewizorze jest dalej ogromny. To nie jest, to nie jest tam pięć procent czy tak dalej. Nawet niektórych kontentów nawet po trzydzieści, po czterdzieści procent potrafi być wyświetlane tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie na telewizorze. Ale wyszukując, właśnie wyszukując coś nie z innego urządzenia niż, niż z telewizora, czyli wyszukując coś właśnie z telefonu, to powoduje, to powoduje to, że trudno jest znaleźć dobry content, bo na początku mamy po prostu mega masę, masę po prostu shortów, a później jakieś wideo, że możesz zobaczyć i później to, co już widziałeś dziesięć lat temu. I ten content jest, dobry content jest trudno do wyszukiwania, czyli więc jeżeli kogoś zasubskrybowaliście, zobaczcie, jaki w ogóle YouTube to jest jeszcze jedyna platforma, która oferuje takie coś jak przycisk subs-, subscribe, że można kogoś zasubskrybować. Coraz rzadziej używam, coraz niestety coraz rzadziej, sam też na tym łapię, że coraz rzadziej wchodzę w tą zakładkę, jaką jest subskrybowanie, bo dalej og-, oglądam jednak content, który YouTube mi zaproponuje z tych kanałów, które już wcześniej oglądałem i to jest trudne, y, kogoś na przykład wyszukiwać i to widać po na przykład starych youtuberach, którzy dostarczają tę wiedzę, chociażby jakby nie było wiedzę motoryzacyjną, na przykład jak profesor Chris, to dalej ich tam kanały jakoś za bardzo nie rosną, za bardzo nie rosną, mają jakby, jeżeli zobaczymy te duże kanały, które kiedyś miały masę, masę wyświetleń, wejdziemy na nich popularne filmy, na przykład kanały, które trwają tam dziesięć lat i dłużej, to wychodzi na to, że tak naprawdę pik swojej popularności miały tam gdzieś tam sześć siedem lat temu i tak dalej. Czy Szafa z Mocnego Vlogu też gdzieś tam sześć siedem lat temu, a jeszcze przed C O V D, miały szczyt jakby swoich popularności, szczyt fanów i tak dalej i teraz gdzieś tam po prostu pełzają, pełzają na jakby swoim małym kontentowym, swoim małym kontentowym poziomie. Chciałbym wiedzieć, jakie są wasze doświadczenia właśnie z tego, z tego kontentu. Czy znajdujecie nowe kanały, znajdujecie nowe kanały, które warto oglądać, które można oglądać, czy po prostu też macie z tym problem, że trudno jest znaleźć fajny content, fajny content, który dostarczałby i rozrywkę, i wiedzę, bo na tym, bo na tym to polega. I też zauważyłem właśnie, że przez to, że jest tych shortów i czasami, że jakoś w tych social mediach siedzę, to sam chcę zobaczyć, co inni twórcy produkują, powoduje to, że <laughs> trudno jest mi wysiedzieć i na przykład oglądnąć duży film. Że teraz na przykład na YouTubie Premium, to jest też ciekawe, jeżeli macie YouTube Premium, to możecie nawet oglądać wideo, video z prędkością iks trzy, co już jest po prostu, co już jest po prostu kosmosem, nie? I nawet moim zdaniem iks dwa czy iks półtora, jeżeli jest content dobry, to trudno jest przyswoić informacje. Nawet jeżeli przy, ogląd-, oglądacie coś, czy na przykład audiobooka, który ma tam osiemnaście godzin, oglądniecie z prędkością, czy posłuchacie z prędkością dwa iks, to później i tak nic z niego nie będziecie widzieli. Zróbcie sobie taki test. Posłuchajcie jakiś audiobooka, czy jakiś po prostu content z prędkością dwa iks i nagle później zobaczcie, zobaczcie, czy ile zrozumieliście z tego contentu. Wyciągnijcie sobie kartkę i zróbcie sobie podsumowanie. Się okazuje, że po prostu tylko zmarnowaliście czas, nie? Więc to jest wszystko, wszystko jest właśnie do takiej większej konsumpcji, żeby konsumpcja była większa, żeby nas, żeby nas ogłupiać, bo nie ma nic, nie ma nic bardziej kontrolowalnego niż, że tak powiem, trochę społeczeństwo, społeczeństwo właśnie ogłupione różnymi, różnymi typu właśnie shortami i tak dalej, bo zabierając komuś telefon, zabierając komuś ten krótki content, nagle się okazuje, że po prostu ta osoba będzie jak na detoksie, jak na detoksie, jak, jak na detoksie po dragach, nie? To nie ma żadnej różnicy, nie ma żadnej różnicy w tym, czy jeżeli a, <clears throat> coś odstawimy na przykład z używek, a zabierze się nam, zabierze się nam telefon, wszystko jest to samo. Czy nawet oglądając osoby właśnie, które robią live, które robią live, tak jak ja tu robię, do was rozmawiam, to się po prostu, to się po prostu pyk, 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 je scrolluje, je scrolluje po kilka sekund. I takie, i to jest też ciekawe, nawet czasami też się na tym łapię, jak scrolluję takie właśnie live'y, że dużo osób, dużo osób scrolluje, ja też scrolluję i nawet sam czasami nie łapię, jaki to jest content, jaka druga osoba przetwarza, bo chcę gdzieś tam, mój mózg szuka, szuka tej dopaminy. Na drugi live, jutro będzie sobota, chcę na taki live e, przystosować taki kart, na kartonie napiszę stop scrolling tutaj na górze i ciekawy, jestem ciekaw, co to pomoże w statystykach, bo jak widzę w shortach, w shortach to pomaga, jak powiem stop scrolling, nie, czy coś takiego, to to na samym początku to, to pomaga, bo jak na przykład na TikTok dostarcza dość dobre statystyki, e, YouTube też, ale patrzę na TikToka, na swoje te, to nagle się okazuje, że TikTok trwa, jakby czas, średni czas scrollowania jest tam jeden i osiem dziesiątych sekundy, nie? Czyli to jest bardzo szybko. To nawet wypowiadając jedno słowo, pierwsze słowo nie jest w stanie, nie jest w stanie nawet ten widz, który ogląda, czyli dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, nie jest w stanie wstrzymać tego po prostu pierwszego słowa. I jak jeżdżę pociągiem na przykład, to widać, jak się stoi do drzwi, to widać, jak osoby po prostu lecą tym kciukiem, scrollują i te scrollowanie, jakby nie było, jakby nie było, w pewnym momencie nie ma końca, to jest po prostu pam, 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 scrollowanie, scrollowanie, scrollowanie i takie coś, że takie coś, że komuś się wyświetli, że ta osoba szlifuje kamień, <laughs> szlifuje kamień dzień tysiąc dwieście trzydziesty piąty i później faktycznie to jest ciekawe, nie? Bo sam się złapałem na to, sam otworzyłem ten content, jak ten gość, obejrzałem całego shorta, jak ten gość szlifuje kamień i później cofałem się Później wszedłem na jego profil i cofałem się zobaczyć, jak ten kamień wyglądał wcześniej, jak ten kamień wyglądał po czasie. Czyli może to jest faktycznie to, jeżeli chcecie być influencerami, czy tam jakąś tam drobną, drobną kasę pozyskać z YouTube'a, z YouTube'a, z TikToka i tak dalej, shortów, nie chcecie kraść kontentu od innych, czy tam zapożyczać, to znajdźcie sobie kamień i, zna- i, i po prostu szlifujcie go codziennie i wrzucajcie video. Zrobi się, zrobi się z tego bardzo dobry nawyk. Może coś wam, może coś wam do kieszeni wpadnie, bo każdy chce być influencerem, ale nie każdy ma pomysły, albo nie każdy chce przedstawiać twarze. A tak nagle się okazuje, że może być content beztwarzowy, czy na przykład, <laughs> czy na przykład drapanie, drapanie stołu czymś tam, nie? Pumeksem, nie wiem. Coś, coś co wymaga tam tysiąc, coś, co wymaga, coś, co zajmie wam na przykład tysiąc dni i wiecie, że to się nie skończy, ale będzie widać efekt, czyli właśnie szlifowanie kamienia gąbką do mycia naczyń, nie? Taki po prostu taki prozaiczny content powoduje to, takie robienie takiego prozaicznego contentu powoduje to, że faktycznie ja nawet szukając dobrego contentu się na tym łapię. To jest niesamowite, jak nasze mózgi, mózgi działają i trzeba pamiętać, że w takich właśnie korporacjach wielkich pracują mega, mega specjaliści właśnie od e, <clears throat> naszych zachowań behawioralnych i to robi właśnie od naszych zachowań behawioralnych i to robi to, że ten content jest doskonale, te platformy są doskonale dostosowane do tego, żebyśmy jak tam najwięcej czasu spędzali. Bo nawet ja, nawet ja tutaj do was mówiąc, jest tak, że ktoś może na przykład nie oglądać Netflixa, czyli jeżeli oglądacie mnie, to nie oglądacie Netflixa, co jest ciekawy, ciekawy temat, bo w życiu bym nie pomyślał, że gość szlifujący kamień, czy na przykład ja, youtuber, może ktoś, mogę konkurować z Netflixem. Tak, mogę, bo każdy, każdy, kto tutaj scrolluje i tutaj, każdy, kto tutaj scrolluje shorty i zatrzyma się na chwilę, żeby mnie posłuchać, to już konkuruje z Netflixem, bo ta osoba nie ogląda w tym czasie Netflixa, tylko słucha mojego porannego wywodu, które nadajemy po prostu codziennie, nie? No. <laughs> Temat dość, temat, temat, temat dość obszerny i też w długim kontencie, w te takie video, które są robione takie dłuższe, na przykład piętnasto-dwudziestominutowy content, widzę też to, <clears throat> że takie, że w tym kontencie jest tak też robione taki coś a la trend z shortów, nie? Że mega, mega masę, dużo zmian obrazu, zmian dźwięku, różnych dziwnych efektów specjalnych przelatujących. To powoduje to, żeby trzymać tą atencję, żeby trzymać tą atencję widza.
jak w, jak w takim krótkim kontencie, nie? Po prostu długi kontent się strasznie zmienił ostatnimi czasy na YouTubie i to też widać i to moim zdaniem się zmienił na złe, bo jak chcę oglądać shorty, to chcę oglądać shorty, a jak chcę oglądać takie dłuższe materiały, to fajnie jest, żeby ktoś prezentował dłuższy materiał bez tam jakichś specjalnych, wielkich efektów zmieniających się, czy ten trend z tym skaczącym oknem, nie? Czasami jak jest przybliżaj dalej, przybliżaj dalej, ale czasami ten niektóre, niektórzy montażyści idą po prostu szaleją na tym punkcie i content się zbliża, nie? Paf, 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 sekundy na sekundę, żeby powodować atencję. To powoduje to, że się właśnie, jeżeli ogląda się, a nie jesteś tylko słucha, to po prostu powoduje, nie wiem, mi zwarcie, zwarcie w mózgu, czy no moje pokolenie jest jeszcze nie do tego niedostosowane, że taki content, że taki content można e, oglądać. No i też trendy na trendy w Polsce szczególnie na testowanie kebabów. Jest mega, mega tych trendów. Mega tych trendów. Nigdy nie byłem wielkim fanem kebabów, ale widać, jak ten, ta, ta, ten sektor po prostu rośnie w Polsce. W Polsce testowanie różnego jedzenia to to jest, to, to jest też, to, to jest też moim zdaniem bardzo ciekawe, nie? <laughs> Dobra, content, dzisiejszy live zrobiony, także moje, moje codzienne, codzienne wyzwanie po prostu spełnione. dwadzieścia dwie minuty live'a, dzisiejszy live, dzisiejszy live troszeczkę później niż zawsze był o kontencie, o tym, jak nasze społeczeństwo, jak my stajemy się coraz bardziej, coraz bardziej niedoedukowani, właśnie patrząc na to, jaki content dajemy. O, jeżeli ktoś na przykład myśli, że smartfon jest trudny w obsłudze, to zobaczcie na przykład małe dzieci. Dając smartfon dziecku, które ma tam roczek, lekko ponad roczek, który potrafi palcem po prostu latać, się okazuje nagle, że te ikony kolorowe, to wszystko jest tak doskonale zrobione, że nieumiejące czytać dziecko doskonale się posługuje smartfonem, wie gdzie kliknąć, wie gdzie zrobić, wie gdzie są shorty. To jest po prostu taka jaka mysz, nie? Gdzie mysz miała po prostu łapkę i naciskała, naciskała przycisk, żeby dostawać tam gratyfikację i tak dalej, i tak dalej. I na tym samym to polega. Jak damy nawet smartfon dziecku, to on po chwili wie, gdzie wejść, gdzie ten, bo Instagram ma taki kolor i to jest fajne, a tu kliknę, a tu się coś pojawia i tu się od razu pojawia content. Właśnie na Instagramie jeszcze jest cicho, ale na TikToka, wchodząc na TikToka, nawet jak wchodząc na TikToka Studio, gdzie chcecie zobaczyć po prostu swoje statystyki, nagle jesteście bombardowani dziwnym contentem, którego nawet jak dacie w tył, to dalej jeszcze jakieś tam dwie rolki przelecą i dopiero wtedy możecie wyjść z tego i zobaczyć to, co chcieliście zobaczyć, nie? To jest też, to jest też mega, mega, moim zdaniem, mega ciekawe.
Mega ciekawe, jak to wszystko jest, jak to wszystko jest zrobione. Jeszcze brakuje jakiejś kolejnej, kolejnej, kolejnej po prostu platformy i to już całkowicie będzie. Nie wiem, ciekawe, co kolejny będzie, nie? Bo na przykład YouTube był od tylu lat, teraz jest mega popularną, mega popularne są shorty, a jestem ciekaw, kto, ciekaw co będzie następne, bo już chyba nic, nic popularniejszego niż shorty e, nie można wymyśleć, bo jeżeli średni czas scrollowania shortów jest sekunda osiem, sekunda osiem, jedna sekunda osiem, czyli mniej niż dwie sekundy, to powoduje to, że trudno jest zrobić content, który po prostu będzie, no będzie po prostu dobry. Coś, nie wiem, co by się musiało wydarzyć, że takie coś musi być chaotycznego i żeby osoby to dalej, to dalej, to dalej scrollowały. Mówi się też właśnie, że dużo osób, mówi się, widać, że dużo osób stoi, nie wiem, w pociągach na przykład czeka na otwarcie drzwi i scrolluje, ale i też często zauważyłem, że też to robią osoby bez słuchawek, czyli taki dostarczając content musi być naprawdę ciekawy, intrygujący, żeby jakąś tam osobę zatrzymać, żeby ta osoba mogła po prostu dalej, dalej tam siedzieć w tym kontekście i dalej nadawać, nie? To jest też mega ciekawy temat, jak tak naprawdę w dzisiejszych czasach, w dzisiejszych czasach się wybić na tych social mediach, jeżeli wyszukiwanie nawet jest tak bardzo, bardzo, bardzo ograniczone. O, bo nagle są live'y, jest zakładka live'y, podcasty i tak dalej, czyli moim zdaniem wszystko trzeba dzisiaj produkować, trzeba siedzieć w tym non-stop, a jak to zrobić, jeżeli na przykład pracujemy, nie? Jeżeli, jeżeli mamy pracę, to kiedy znaleźć czas, żeby to wszystko właśnie robić i kiedy update'ować wszystko, wszystko jak leci, nie? No, dobra, dwadzieścia pięć minut live'a, jakieś tam pięć minut mieliśmy obsuwy, czyli rozmawiamy przez dwadzieścia minut, czyli dzisiejszy live jest spełniony. Dzisiaj mam wolne, więc a, może później zrobię live'a, ale to jako challenge, zrobię takiego challenge'owego live'a, czyli po prostu pójdę na miasto. Pójdę na miasto, włączę kamerę i będę nadawał z tłumu, bo to też jest taki rzecz, którą się trzeba przełamać. Już to robiłem, ale zawsze jest ten, wiecie, taki zastrzyk adrenaliny, że jak się nadaje z tłumu. Co ciekawe, dużo kobiet, du-, dużo kobiet rozmawia po prostu z telefonami, z videocall, e, idąc przez tłum, idąc przez tłum i one nie mają z tym problemu, a ja mam problem z tym, żeby nadawać live właśnie idąc z tłumu. Jakoś tam za-, już ostatnio to próbowałem, żeby się przełamywać i jakoś idąc w tłumu z telefonem, e, idąc w tłumie z telefonem, nie mam z tym problemu, ale miałbym problemu na przykład iść z GoPro na, na selfie sticku, czy z bardziej profesjonalną kamerą, nie? To by, to by mogło być bardziej tego. Robiłem już tak na przykład w takim jakimś, e, jakby w naturze, to faktycznie osoby się zatrzymy-, zatrzymywały, jak miałem lustrzankę na gimbalu na przykład, to osoby się zatrzymywały patrząc, kto to jest i kurde, i mi to mega, mega peszyło, nie? Więc to jest, <laughs> to jest rzecz, którą jeszcze, na którą jeszcze muszę popracować. Dobra, dzięki za wysłuchanie dzisiejszego kontentu i po prostu, i co, widzimy się jutro. Widzimy się jutro w granicach piątej, szóstej rano. I co? Dzięki, dzięki za obejrzenie i, i na razie. Miłego dnia wam życzę.